Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a dzisiaj podwójny odcinek. Porozmawiamy sobie o tym, czy warto używać jednostek T4, czy jednak lepiej używać jednostek T5 w walce w polu. I też pokręcimy sobie trochę kołem z Hermannem. Witam wszystkich z tej strony Snow i tak jak powiedziałem, dzisiaj też będziemy mieli coś takiego, że tak jakby dwa odcinki w jednym odcinku. Jeśli chcecie bardziej zobaczyć, jak będę kręcił kołem Hermannem, to będzie na pewno tutaj odnośnik. Jeśli bardziej interesuje Was to, co mam do powiedzenia o używaniu jednostek T4 w polu, kiedy nasze miasto absolutnie jest w stanie używać już jednostek T5, no to zapraszam też tutaj do oglądania, bo też o tym będę mówił. I tutaj od razu wielkie dzięki do tutaj kolegi, który jest obok mnie, Auto. Automatic zaproponował mi wczoraj, żeby zrobić jakieś testy, a ja mu jestem naprawdę dłużny, bo on mi często pomaga, kiedy ja chcę wam coś tutaj pokazać na filmach, tak, to naprawdę spoko, bo często właśnie możemy sobie przetestować razem, zresztą sami myślę, że doskonale o tym wiecie. No i wczoraj Auto do mnie napisał, czy może ja bym z nim zrobił jakieś testy. Ja stwierdziłem, że no oczywiście tak. Tak jak mówię, jestem tutaj dużym dłużnikiem i byłem pewny, że będzie chciał przetestować jakieś kombinacje, tak, dowódców i tak dalej. I szczerze nawet nie nagrywałem tego, bo nie miałem jak w tym momencie. I później jak zobaczyłem, co tak naprawdę testujemy i zobaczyłem raporty, to stwierdziłem, kurczę, super, to jest nawet fajny materiał na odcinek, także nie planowałem tego w ogóle, że to będzie odcinek z tego, ale jednak teraz stwierdziłem, że naprawdę te wyniki, które mamy, są spoko i żalem by było po prostu tego nie wykorzystać. Także tak jak już teraz mówię, będziemy porównywać sobie T4 i T5. Na co tutaj Automatic wpadł? Chodzi o to po prostu, że będziemy walczyć, jak widzicie tutaj jest 6 raportów, za każdym razem walczymy używając 50 tysięcy jednostek. Tylko uwaga, będziemy tutaj używać jednostek czasem, to znaczy ja zawsze będę używał full T5, tak? Także u mnie ani moje combo, ani moi właśnie tutaj moje jednostki się totalnie nie zmieniają. Walczymy bez ekwipunku, żeby znowu wyeliminować trochę tej losowości i tak dalej, i tak dalej. Ja tutaj i tak mam tą technologię KVK większą niż Automatic, chociaż w sumie może nawet niekoniecznie, bo jeszcze tak dużo nie szedłem w pewne procenty, także myślę, że aż takiej różnicy może nawet tutaj nie ma. Tak czy inaczej widzimy, że te pojedynki tutaj wygrywam, tak? No bo jeżeli walczymy tutaj T5 kontra T5, to widzicie, że tutaj udało mi się ten pojedynek wygrać. No i właśnie, jak popatrzymy sobie na to, co tutaj jest, no to wygrywam tutaj pod każdym względem, tak? Czyli chodzi o to, że mam mniej ciężko rannych, tak? Jeśli chodzi oczywiście pozostałem w polu, Jeśli chodzi o punkty, to tutaj też wygrywam, tak, czyli straciłem mniej, zyskałem więcej. Kill pointsy tutaj też są większe, tak? Kiedy walczymy ogólnie, można powiedzieć, jednostkami T5, to wszystko, co jest, to jest po prostu tutaj większe. No i drugi raport, on jest mniej więcej, można powiedzieć, taki sam. Tutaj znowu widzimy jednostki T5 i tak wygląda ten raport, także możemy sobie porównać te dwa. No jak widzimy, nie różnią się zbytnio. A teraz zobaczmy sobie ten sam raport, tylko tym razem jest duża zmiana, ponieważ Automatic będzie używał jednostek T4. Czyli widzimy, tutaj są T4 i mimo że na pierwszy rzut oka, jak popatrzymy sobie na ciężko rannych, no to ja wyglądam dużo lepiej, to jak już popatrzymy na inne statystyki, to okazuje się, że już nie jest tak dobrze. Zobaczcie sobie chociażby na te punkty zabicia, kill pointsy. Automatic ma ich więcej ode mnie, mimo że można by powiedzieć, że przegrał tutaj z Kretesem. Moich pozostałych jednostek jest praktycznie połowa, 25 tysięcy, jego już nie ma, natomiast w numerach tutaj, tak, jeśli chodzi o siłę, to Automatic stracił o wiele mniej i nawet kill pointsów zrobił niewiele, ale jednak więcej ode mnie, przegrywając walkę. No i tutaj mamy drugi raz dokładnie taką samą sytuację. Znowu mamy użyte jednostki T4 i znowu bardzo podobny raport i bardzo podobne wyniki, tak? Także znowu widzimy, jak to wygląda. Jeśli chodzi o konsekwencje i tak dalej, to jeszcze sobie o tym porozmawiamy wszystkim, ale na razie chciałem Wam pokazać tylko i wyłącznie te raporty. No i trzecie wyjście, jakie tutaj mamy, to zobaczcie, tutaj mamy jednostki pół na pół, czyli mamy połowę T5 i połowę T4. Mogliśmy oczywiście jeszcze spróbować czegoś takiego 75%, 25%, bo niektórzy tak grają, że 25% tych jednostek to są jednostki T5. Co tutaj zobaczymy? Tutaj zobaczcie, no właśnie jest to gdzieś tak w połowie, tak? Czyli jeśli chodzi o kill pointsy, to tym razem ja mam więcej. Ciężko rannych cały czas oczywiście mam mniej i zadaję tych ran więcej. No i tutaj znowu można powiedzieć, że wygrywam pod każdym względem. To, co jest niefajne pod względem tego raportu, to jak zobaczycie sobie na ciężko rannych, to widzicie, że pomimo, że tutaj mamy 50 na 50% procent T4 i T5, to widzimy, że tych jednostek T5 ciężko raniłem o wiele, wiele więcej. Tak po prostu jakoś ta gra jest ustawiona, tak, że najpierw te jednostki T5, a później te jednostki T4, niestety. No bo gdyby to było tak 50-50 rzeczywiście, to myślę, że ten raport byłby ze strony Automatika lepszy. No ale tak gra niestety wygląda i tak wyglądają te numery. No i drugi raport, który jest dokładnie taki sam, tutaj też widzicie tą dysproporcję pomiędzy ciężko ranionymi jednostkami, że tych jednostek T5 po prostu ciężko rannych jest więcej i myślę, że to sprawia koniec końców, że ten raport wygląda tak, jak wygląda. No dobrze, no to w takim razie czas na podsumowanie.
No i w tym podsumowaniu zobaczmy sobie może najpierw to, w czym jednostki T5 będą lepsze. Macie tutaj fajne zestawienie, które też przygotował Automatic i tutaj on ma rozpisane, ile czasu zajęło mu leczenie w poszczególnych sytuacjach. Czyli widzicie, że kiedy używał tylko jednostek T5, to czas leczenia jest mniejszy niż kiedy używał jednostek T4, no bo też musiał ich uleczyć dużo więcej po tej walce, tak? No i właśnie, jeśli chodzi o przyspieszenia, jeżeli ktoś myśli, że zaoszczędzi przyspieszenia walcząc jednostkami T5, to nie, z przyspieszeń nie zaoszczędzicie, tak? Tutaj raczej będziemy mieli po prostu tych jednostek do leczenia mniej grając jednostkami T5. No i jeśli na przyspieszeniach nam zależy, no to tutaj używanie jednostek T5, jak widzimy, jest troszeczkę lepsze. Oczywiście może to być, tutaj używaliśmy tylko 50 tysięcy jednostek, tak? Gdybyśmy jechali takim pełnym marszem, jak się walczy w KVK 300-350 tysięcy jednostek, to oczywiście ten czas jest dużo, dużo większy i te różnice automatycznie też stają się większe. Czym jeszcze jednostki T5 są lepsze? Te jednostki T5 oczywiście są bardziej wytrwałe i tutaj gdybyśmy nie walczyli tak sobie jeden na jednego, tylko walczylibyśmy w wielkim jakimś murderballu, to oczywiście wszystkie obrażenia, które zadaję dzięki jednostkom T5 są większe. Czyli wszystkie też obrażenia obszarowe, które będę zadawał, też będą większe. Czyli w momencie, kiedy ja używam na przykład Zygel Younga, w momencie, kiedy używam Scipio Prime, nie wiem, Liucze, tych obrażeń obszarowych teraz naprawdę w Rise of Kingdoms mamy dużo i bardzo dużo osób je lubi. Zawsze staramy się, żeby w marszu gdzieś tam te obrażenia obszarowe były. One będą po prostu no dużo, dużo większe też, tak? Nie tylko te bezpośrednie nasze, ale też te obrażenia. Jednostki T5 oczywiście to, że będziemy dłużej w polu, też będzie miało znaczenie, no bo nie będziemy musieli tak często wracać do miasta. Oczywiście jeżeli walczymy bardzo niedaleko naszego miasta, to nie jest to problem. Natomiast no, jeżeli musimy trochę dojść, bo na przykład teleportowaliśmy się trochę dalej, to może to być trochę problem. I podobnie, jeśli nie mamy za dużo czasu na grę, tak, jeżeli nie jesteśmy aż tak aktywnymi graczami, że wiecie, że spędzamy w czasie wojny naprawdę długie godziny na walce, tylko mamy tylko jakąś chwilę, to też jednostki T5 wydaje mi się, że w tej sytuacji będą lepsze, no bo będziemy mogli zrobić więcej w krótszym czasie, tak? I też tych kill pointsów po prostu będziemy mieli więcej, tak? One będą większe po dwóch stronach, tak jakby też więcej stracimy, ale też więcej zyskamy. No i tutaj też zależy oczywiście od sytuacji, tak? My na przykład jesteśmy teraz w takim KVK małym i w takim małym KVK, gdzie wiecie, gdzie na przykład podejrzewam, że może być coś takiego, że od moich marszy może sporo zależeć w polu, że ja, wiecie, będę musiał się gdzieś tam ustawić w tej pierwszej linii moimi wszystkimi marszami i gdzieś tam reszta ustawi się za mną, tak, no bo było, nie było, gdzieś tam jest coś takiego, tak, że ludzie trochę jakby oczekują, okej, Snow, ty masz dobre marsze, to wyjdź do przodu i okej, nie, to wtedy jak ja bym wyszedł jednostkami T4, to bym dostał po prostu szybki oklep i by było ciężko. Mając te jednostki T5 mogę wyjść trochę dalej, tak, szczególnie jeżeli mamy właśnie też różnicę, bo myślę, że może być różnica między naszymi marszami a przeciwnikiem, to wtedy też może nam się po prostu bardziej opłacać gra jednostkami T5. Ale żeby nie było tak różowo, to oczywiście, że są też plusy używania jednostek T4. I te plusy to są przede wszystkim surowce. Czyli jeżeli macie problem z surowcami, szczególnie ze złotem, to wtedy używanie jednostek T4 będzie naprawdę super, tak? No bo jeżeli będziecie musieli zużyć trochę więcej przyspieszeń, ale te surowce to naprawdę będzie fantastyczna sprawa. Także to jest na pewno największy plus, jeśli chodzi o używanie jednostek T4. Czy to będzie jakaś taka domieszka, czy to w ogóle będzie tylko i wyłącznie marsz T4. Mi się ogólnie podoba ten pomysł, żeby używać tylko i wyłącznie jednostek T4. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ jeżeli używacie jednostek tylko T4, to macie jeszcze też jeden wielki, ale to wielki plus i jest to plus szybkości. Marsze T4 są praktycznie nie do dogonienia przez marsze T5 i to nawet jeżeli będziecie często starali się złapać piechotę T4 jednostkami kawalerii T5. Taka jest duża różnica, szczególnie jeżeli ta piechota ma duże plusy do prędkości marszu, to naprawdę no, jest to nie do dogonienia. I to jest też fajna sprawa, bo możecie, wiecie, atakować jednostkami T4, szybko się wycofywać i nikt was po prostu nie dogoni. To jest szczególnie fajna taktyka, jeżeli gracie jednym marszem. Też bym to powiedział, tak, że grając właśnie jednym czy tam dwoma marszami T4, to jesteście w stanie bardzo szybko uciekać z pola walki i wtedy też granie jednostkami T4 się wam bardzo opłaci, bo będziecie mieli jeden albo dwa bardzo szybkie marsze. Z tego względu też właśnie to przejście, żeby jak najszybciej na te marsze T5 nie do końca jest dobre, szczególnie jeżeli macie tylko jeden marsz, to naprawdę tymi T4 można sobie fajnie poradzić, a surowce można sobie zbierać i w późniejszym momencie, jak już macie tych marszy, nie wiem, 3, 4, zacząć używać te jednostki T5. Także tutaj myślę, że to jest duży plus. Kiedy będziemy mieli więcej przyspieszeń niż surowców? Bardzo często to będzie na takich bardzo dużych imperiach, gdzie będziemy na przykład w bardzo mocnym sojuszu, gdzie będziemy mieli bardzo dużo, wiecie, tych skrzynek, które tutaj u nas otwieram i u nas tutaj nie ma nic specjalnego. Natomiast w takich bardzo dużych sojuszach, gdzie jest bardzo dużo tych spenderów, to tutaj tych przyspieszeń będzie, wiecie, 50 razy tyle, nie wiem, 50, 100, 250 razy tyle, nieważne. W każdym razie bardzo często widzę, że gracze, którzy są na takich królestwach, mają naprawdę ogromną masę przyspieszeń dzięki temu.
A nie jest tak łatwo u nich zbierać z kolei surowce, bo wiecie, ja tutaj sobie na luzie mogę zbierać wszystkie surowce, tak samo u nas w naszym królestwie, bo u nas nie ma aż tyle kont, nie ma aż tyle farm, a na takim dużym królestwie jest to problem, tak? Więc nie macie takiej lekkości zbierania surowców, jak ja mam tutaj w 7.1. W dużym królestwie też bardzo często to nie jest tak, że wiecie, wszystko zależy od was, to właśnie nie musicie, jak jest w wielkim bolu tam, nie wiem, 200 marszy, to tak naprawdę się nikt wielce nie interesuje, czym wy walczycie i czy wy będziecie pierwsi w tym bolu, czy ostatni, tylko ważne, że w tym bolu jesteście i tam też to, że będziecie w stanie szybko zaatakować i szybko uciec, będzie miało znaczenie. Także naprawdę jest też dużo plusów używania jednostek T4. No i to oczywiście jest zawsze kwestia waszej decyzji, tak? Czy w jedną, czy w drugą stronę, czy jesteście bardziej aktywni, czy mniej aktywni, czy macie więcej marszy, czy macie mniej marszy, czy macie więcej surowców, czy macie więcej przyspieszeń i ze względu na to można sobie zdecydować, jakie jednostki byłoby najlepiej używać. Oczywiście, żeby używać jednostek T4, to przede wszystkim musicie je mieć. <laughs> Ja na przykład nie mam jedynej jednostki T4, które cały czas mam, to jest moja kawaleria T4. Nie mam tych łuczników T4, no bo tak jak ja mówię, ja tego raczej sam nie używam, ale to jest wszystko ze względu na to właśnie, jaki jest mój system gry. Ja na wojnie jestem dosyć aktywny, więc to jest pierwszy sposób, to znaczy w sumie aktywność to tutaj by była lepsza na te czwórki. No ale dobra, jak już walczę, to chcę, żeby właśnie jak najwięcej z tego mieć, to jest jedna sprawa. Druga sprawa to też jakbyśmy myśleli tam o tym Mightiest Governor, to wtedy też te piątki się jednak bardziej powiedzmy opłacają, bo ja teraz też będę walczył trochę też o MG pointy, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Okej, wracając do tego, ja raczej mam sporo zwykle surowców, a nie mam tak dużo przyspieszeń, tak? Jeżeli nawet popatrzymy teraz na moje przyspieszenia, nie mam ich wcale tak dużo, tak? To jest ok, ale nie jest to nic nadzwyczajnego, tak? Więc ja nie mam jakby tych przyspieszeń zbyt dużo, a mam bardzo dużo kont farm i tych surowców naprawdę mogę sobie spokojnie nadrobić tymi surowcami, tak? A przyspieszeń, szczerze powiedziawszy, nie mogę tak bardzo nadrobić. To, co wam już mówiłem o tym, że raczej ode mnie się powiedzmy gdzieś tam oczekuje, że ja będę miał te jednostki T5, to też ma znaczenie. No i to wszystko gdzieś tam można powiedzieć do kupy się składa na to, że ja jednak tych jednostek T5 głównie używam. Mimo że gdzieś tam miałem takie plany, żeby sobie właśnie wytrenować tych jednostek łuczników T4 i też spróbować poużywać i jeszcze nie wiadomo, czy czegoś takiego nie zrobię. Także taka jest moja decyzja, ale nie sugerujcie się mną, bo naprawdę to zależy od tego, w jakim jesteście momencie, jak gracie, iloma marszami gracie i tak dalej, i tak dalej. Także to jest naprawdę jeszcze do waszej decyzji.
Kurczę, ale się rozgadałem. <laughs> Trochę dłużej niż myślałem. Dobra, ale przechodzę do tego kręcenia Hermannem. Jak widzicie, tutaj jest znowu koło, no i świetnie. I myślę, że spróbujemy sobie zakręcić do 45 razy. Już widzieliście kilka odcinków u mnie, myślę, że było kilka, jak zakręciłem 100, przynajmniej nie wiem, nie pamiętam z kim, ale wydaje mi się, że już kręciłem razy 100, a dzisiaj zrobimy sobie taką mniejszą formę, bo wiecie, że za jednym razem i tak nie mogę, bo dzisiejsze próby to 60, musiałbym to sobie rozbić na dwa razy. A dzisiaj zakręcimy trochę mniej. To nie jest najbardziej opłacalny sposób, od razu mówię. Ja lubię sobie kręcić, jeżeli już to albo do 10, czy tam max 25 i później zatrzymać się w tym momencie, albo zatrzymać się już na stówie. Ale dzisiaj zrobimy inaczej, bo jak widzicie, trochę już wydałem klejnotów na te różne materiały i tak dalej, i tak dalej. No i po prostu nie mam z czego, nie chcę zostać tak totalnie bez klejnotów, bo cały czas gdzieś tam też właśnie kupuję sobie materiały, więc spróbujemy właśnie takie mniejsze kręcenie, zobaczymy, ile z tego będzie. Jak widzicie, jeśli chodzi o gwarantowane, to mam tutaj 10 i 10, czyli 20 złotych rzeźb na pewno będę z tego miał, tak, przy 40, przy tym jak będę kręcił 40, 45 razy, także te nagrody gwarantowane są spoko. No i spróbujemy zobaczyć, ile przy 45 razach dostanę tych złotych rzeźb. Będę liczył wszystkie, czyli czy to będzie Hermann, czy to nie będzie Hermann, czy to będzie uniwersalna, to oczywiście się liczy, no bo i tak koniec końców zużyję na Hermanna. Trochę chcę tego Hermanna zrobić, bo jak zobaczycie, to Hermanna na ten moment, czekajcie, muszę sobie tutaj oczywiście już wyszukać. Hermanna na ten moment mam na poziomie 5, 2, 1, 1. Kurczę, gdybym mógł go mieć chociaż 5, 5, 5, 1, to mógłbym go już w sumie tak trochę tam poużywać sobie w polu teraz na tym KVK, jak otworzą się bramy w piątek. No ale nic, zobaczymy, zobaczymy, bo jeszcze tego Ashurbanipala to raczej nie uda mi się 5, 5, 5, 1, ale może chociaż tak na chwilę sobie go wystawię, żeby zobaczyć, jak ta trucizna w arce na pewno był, kurde, super z tą trucizną. Ja nie używałem, ale jeden z naszych graczy używał i to jest naprawdę, ta trucizna robi robotę i tak myślę, że jakbyśmy mieli kilku tych Hermanów, to naprawdę będzie spoko. Ale to może później. A teraz już kręcimy i zobaczymy, co mi się zdarzy. Za darmo. Ech, już myślałem, że za darmo będzie jakaś jedna główka chociaż. Oczywiście zakręcę sobie też tym jakby zmniejszonym za 400. O, i tutaj mi się udało pierwsza główka, czyli mamy już jeden. No i teraz już będziemy kręcić po 5 razy za 3600 klejnotów i zobaczymy, co mi się tutaj uda wyciągnąć. Jak na razie szczęście youtubera się nie pokazuje. Ach, kurczę, nic nie dostaję. Ja cię kręcę. To fatalne kręcenie. Tyle, że trochę przyspieszeń dostałem, ale poza tym to naprawdę słabizna. Za 3600 nie dostałem ani jednej rzeźby. Mam nadzieję, że te kolejne kręcenia będą trochę lepsze. Dobra, tu już mam drugą w sumie.
I znowu pech. O, jest ósemka, świetnie. No i pięknie przeskoczyliśmy z pecha na szczęście, czyli tu już mamy 10 złotych rzeźb w sumie zdobyłem. No jak się trafi ósemka, to myślę, że za każdym razem jak się wam trafi, to już jesteście troszeczkę, można powiedzieć, na wygranej pozycji. Czyli zobaczcie, tutaj zrobiłem 12 kręceń i jak doliczę sobie tutaj te 5 do 10, co zdobyłem, no to już mam 15. Także tutaj naprawdę bardzo, bardzo dobrze to wygląda, tak jak sobie policzymy też klejnoty, które wydałem, to naprawdę jest spoko. No jakby mi się trafiła jeszcze jedna ósemka, to już w ogóle by było super, ale na to się raczej nie zanosi. Ja zwykle mam tak, że jak mi się trafi jedna ósemka, to później mam naprawdę słabe losowania kolejne. Zobaczymy, czy tym razem tak będzie. Jak na razie nie jest tak źle. O, tutaj jest całkiem nieźle. Czyli zobaczcie, mam 10 tych, bo liczę tylko te wylosowane. To teraz mam 13. Całkiem nieźle. Okej, kręcimy dalej. O, 14. Spoko. Jeszcze, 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 dawaj. 15 i ósemka. <laughs> Niestety nie. Aj, było blisko. Dobra, 15. Dwie złote rzeźby na takie 3600 to jest jeszcze całkiem niezły wynik, można to przeżyć. Kręcimy dalej. Żebym się nie pomylił w tych moich obliczeniach. 15, wydaje mi się teraz 16, 17. Aj. Ach, myślałem, że będzie. Okej, 16, 17. Dobra, liczymy dalej. Szkoda, że sobie jakieś kartki nie przygotowałem, to bym sobie zapisywał, a tak to mi się czasem myli, jak coś tylko zacznę innego mówić. Ech, aj, była blisko ósemka, ale by było pięknie. Dobra, to jest chyba osiemnastka. Osiemnastka i przyspieszenia, no te przyspieszenia, dobra, ale wolałbym co innego. Tutaj mam kolejne te 5. Ej, jak na razie 18 wylosowanych, to i tak jest niezły wynik. Okej, jeszcze jesteśmy trochę przed 45, więc kręcimy sobie dalej. O, jest, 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 jest! Ale super, kolejna ósemka. Uff, była osiemnastka, to jednak szczęście youtubera chyba dzisiaj mnie nawiedziło. 26 dzięki temu, że zdobyłem kolejne 8, to jest naprawdę jedno z moich najlepszych kręceń w Rise of Kingdoms. A jakby była kolejna ósemka, to już bym chyba nie wiem, co tutaj zrobił. Ech, już myślałem, było blisko, to już naprawdę by było coś niesamowitego. Aż teraz pogubiłem się w obliczeniach. Miałem 18, 26, teraz już mam 28. Słuchajcie, jeszcze raz zakręcę sobie razy 5. Tak jest. No i później będziemy, może się uda do 30, 30, do 30 byłoby fajnie. Mamy 29, 30, jest, 30, super. 31 nawet.
I to koniec. 31 złotych rzeźb wylosowałem i oprócz tego, tak jak widzicie, bo tutaj jeszcze mam 10 i oprócz tego dostałem 20, czyli w sumie 51 przy 47 kręceniach, ale od razu mówię, moim zdaniem miałem tutaj bardzo, bardzo dużo szczęścia. To znaczy, ja widziałem dużo lepsze nawet kręcenia, widziałem, że ktoś za jednym razem dwie ósemki wylosował, tak się zdarza i super gratulacje, ale ja i tak uważam, że tutaj miałem sporo szczęścia, także też nie sugerujcie się konkretnie tymi moimi kręceniami, bo to naprawdę różnie bywa. Czasem bywa bardzo słabo, bardzo licho, a czasem ktoś ma dużo szczęścia i jest bardzo dobrze, także ja bym szczególnie to moje losowanie teraz zaliczył jednak do tych dobrych. Jeśli chodzi o obliczenia, to tutaj wydałem w sumie 32 800 klejnotów i tak jak już mówiłem wcześniej, udało mi się w sumie wyhaczyć z tego wszystkiego 31 rzeźb wylosowanych plus 20 gwarantowanych, więc to mamy razem 51 złotych rzeźb, które mogę wykorzystać na Hermanna i wtedy na jedną rzeźbę, jeśli chodzi o koszty, to jest 643 klejnoty. Także naprawdę uważam, że to jest bardzo dobrze. Wszystko, co wychodzi nam w okolicach 1000, to jest jeszcze dobrze, tak powiedziałbym między 1000 a 1500. Jeżeli schodzimy poniżej 1000 za jedną złotą rzeźbę, to wtedy jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Więc no muszę przyznać, jestem tutaj zadowolony z tego, jak to wyszło. Miałem szczęście. Ci, którzy mi tutaj kibicowali, to wielkie dzięki. Trochę tam znowu będę mógł tego Hermanna sobie podpompować. A jak nie będę musiał używać Ashurbanipala, to może nawet trochę więcej, może trochę nawet przetestujemy go na live'ie, który pewnie będzie w piątek, kiedy otwierają się u nas bramy, no i wtedy będę miał okazję, żeby tego Hermanna trochę puścić w pole. Wielkie dzięki za to, że byliście dzisiaj. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.